Hi, this is Illanot Review, Translation and Transition. My name is Katarzyna Szaulińska and I'm going to read a short story called Degesch Blues, which has been beautifully translated from the Polish to English by Mark Tardy. He's going to read it himself and I'm going to read in Polish. Thank you for joining me in Warsaw. And this is the book. Degesch Blues. Czasem na progu dnia zwożą takie babinki, blade i cienkie jak prześcieradła, jak pajęczyny. Bose w lutym, gotowe do odlotu. Pytam o datę. Mówi mi, że kiedy szła pierwszego dnia do pracy w Degesch, fabryce cyklonu B, świeciło słońce i pot zakwitał plamami na jej różowej sukience. I kwitły bzy. I on tam stał, piękny jak z obrazka. Został jej mężem dokładnie rok później. Tyle wypalili papierosów na fajrancie i tyle wymienili spojrzeń. Nie dało się tego zatrzymać. A pomiędzy papierosami i spojrzeniami mieszali ziemię okrzemkową z cyjanowodorem. Nie wiedzieliśmy, gdzie te puszki jadą i do czego służą. A co gdybym wiedziała? Nie wiem. Podobno chodziła w piżamie pod monopolowym na Stokłosach i gadała to samo, co mnie teraz. Bez śladu niemieckiego akcentu. Ale kto ją tam wie, istniały wtedy chyba prace przymusowe, przesiedlenia. Nie wiem, nie znam się na tym. Nie znam się na historii. Rzucam okiem na telefon, sprawdzam wirtualną Polskę. Kiedy szłam na dyżur, sytuacja w Ukrainie wyglądała groźnie. Pyta mnie, czy wierzy w ładne i brzydkie śmierci. Mówi, że doktor Mengele dostał udaru mózgu, pływając w Atlantyku u wybrzeżu Brazylii. A Maksymilian Kolbe umarł od zastrzyku fenolu. Jej zdaniem pierwszy ładnie, drugi brzydko. Kiedy to mówi, dowiaduje się, że w Ukrainie jest wojna. Piszę SMS-a do dziewczyny, chociaż wiem, że śpi z wyciszonym telefonem i w sumie życzę jej jak najdłuższej niewiedzy. Szkoda, że zobaczy to o poranku, zanim jeszcze wrócę. A może to jak płuca zdrowe i płuca palacza na jednym obrazku. Jedne są białe, drugie czarne, ale i te, i te należą do umarłych. A co pani uważa o tym? Jedzie się całymi godzinami pociągiem, a potem zapraszają do kąpieli. Całkiem miło. Jak już umierać, to czemu nie w kąpieli? Mogę się tu wykąpać? Pewnie, jak tylko przyjmę panią do szpitala, odpowiadam, patrząc w komputer, nie na nią. W szpitalu też ładnie umrzeć. Umrę tu? Pani doktor? Nie wiem, mówię. Zlecam jej badania, w drugim oknie scrolluję wojny. Widziałam kiedyś w muzeum kubki pierwiastków, z których składa się człowiek. Nie wyglądało to jakoś ciekawie.
Wychodzimy razem z gabinetu. Proszę, żeby pobrali jej krew. Ratownicy już wiedzą. Wymieniamy się o japierdolami, o Jezus Mariami. Jesteśmy pewni, że w nasze szajbowo do końca dyżuru uderzy atomówka, albo przynajmniej Iskander. Ona wychodzi z zabiegowego niezrażona. I wciąż bosa. Wgniata sobie gadzik w zgięcie łokcia, tak jak kazała pielęgniarka. Wie pani, że firma Sztrem wyprodukowała z tych popiołów nawóz i wszyscy potem te ziemniaki i kapustę przecież jedli. A propos ziemniaków, przypominam sobie, że w drodze z dyżuru miałam kupić mrożone frytki na obiad i nie wiem, czy to aktualne, skoro jest wojna. Jesteś tym, co jesz, tak się mówi. Więc co ja dla nich więcej mogłam zrobić niż żyć? Bardzo bym chciała, żeby zamilkła. No ale zanim ją odeślę na to jedno, jedyne wolne łóżko na psychogeriatrii, oddziale dla zjaw, muszę zaczekać na wyniki badań. Zapraszam ją znów do siebie, żeby uzupełnić dokumentację, a przy okazji dowiedzieć się, co z wojną. Nie tą jej, moją. Pytam, czy wie, jak się nazywa i gdzie mieszka. Kochałam mojego męża, wie pani? Na nikogo bym go nie zamieniła. A tam go poznałam przy tych cyklonach. Kochała pani kiedyś kogoś? Myślę, że może jest głucha, więc podnoszę wzrok znad komputera, żeby mogła czytać mi z ust. I wtedy po raz pierwszy chyba patrzę jej w oczy i widzę, że są zupełnie takie same jak oczy mojej dziewczyny. Jasno-niebieskie, cieniste, wodne. Milknę i tak przez kilka sekund, patrząc na siebie nawzajem, obie jeszcze żyjemy. Thank you.